أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cześć, czołem, kluski z rosołem. Przed nami kolejne wyzwanie, lekcja numer dziesięć. Zatem bierzemy głęboki oddech i do dzieła, bo dzisiejszą literką będzie litera, której dźwięku nie znajdziemy w, w alfabecie polskim. Tym samym transliteracja tej litery będzie jedynie przypominaczem, co to jest za, za litera. W transliteracji właśnie będę zapisywać ją tak, a wymawiać ją będziemy jako dhal, dhal, dhal. Zobaczmy najpierw, jak ta litera wygląda. Jak widzicie, spokrewniona i to nawet bardzo jest z poprzednią literą, z literą dal, ale na szczęście dhal ma kropeczkę na górze, więc nie pomylimy jej z literą dal. Litera dal kropeczki nie ma. Spójrzmy, jak się tą literę pisze. Oczywiste jest to, że piszemy najpierw dal i dostawiamy kropeczkę na górze. W ten sposób otrzymujemy literę dhal. Litera ta, podobnie jak litery alif i dal, nie łączą się z literą, która po niej następuje. Zatem i w tym przypadku e, mamy tylko dwie formy tej litery. E, tak będzie oto ona wyglądać na początku wyrazu, czyli podstawowy kształt litery dhal, i na końcu wyrazu zupełnie tak jak litera dal, tylko kropeczka na górze. Przechodzimy zatem do wyrazów z literą dhal. Pierwszy wyraz, kiedy dhal jest na początku wyrazu. I kolejny wyraz, kiedy mamy tą literę na końcu wyrazu. No czas teraz, by powiedzieć o machracz, o miejscu artykulacji litery dhal. A miejscem artykulacji litery dhal jest to samo miejsce, jakie mieliśmy dla litery tha. Tha.
Czyli czubek języka dotyka górnych przednich zębów, ale uwaga, teraz naciskając bardziej na brzegi jedynek, czyli jak mieliśmy literę tha, to język bardziej naciskał na te y, dwójki, tha, tha, robiła się taka jakby rureczka leciutka. A teraz, kiedy mówimy literę dhal, to nasz czubek języka będzie bardziej napierał na te przednie zęby, na jedynki. Na, nie na całe zęby, tylko oczywiście na, na, ten, na ten brzeg, na tą krawędź. Dla osób znających język angielski pozwolę sobie tutaj dodać, że litera dhal będzie miała taki dźwięk jak na przykład jak ten zlepek tychy w literach, w literach, w wyrazach takich jak, takich jak this, that, this, that, w, w. A dla osób, które języka angielskiego nie znają, moją wskazówką będzie ćwiczenie polegające na tym, by powiedzieć literę D, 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 ale uwaga, z przyklejoną końcówką języka do krawędzi jedynek, czyli mówimy D, D. Kiedy mówimy D, to nasz język uderza w te dziąsło górne. Więc teraz niestety yy, sprzeciwiamy się yy, naszemu językowi, przyklejamy go do yy, krawędzi górnych jedynek i mówimy D. I co otrzymujemy? Zbliżam się do Was. D, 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 D. Takie sepleniące D. D, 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 D. Niby to nie jest z, bo często w transliteracji znajdziecie, że to jest z. To nie jest z, to jest w, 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 w. Mam nadzieję, że nie sprawi to Wam problemu. Pamiętajcie, że to jest sepleniące D, czyli D i w, w, w. Mówicie D, trzymając język z przodu na, na tych krawędziach yy, górnych jedynek. I teraz, kiedy już wiecie, jak powiedzieć w, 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 to teraz do tego dodamy al, al i otrzymujemy zal, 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 w, al, zal. Przechodzimy teraz do odczytania otoż tego napisu, tak jak zawsze to robimy, czyli alif fatha, zal, sukun, e, czyli otrzymujemy z alif fatha a, zal, sukun, to co przed chwilą ćwiczyliśmy, czyli w, w, w i otrzymujemy av, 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 w, w, av.
Alif fatha, dhal sukun, adh, adh. Jeszcze raz powtórzę. Alif fatha, dhal sukun, adh. No i oczywiście na koniec spójrzmy na ajat z Koranu z podkreśloną literą Dhal. Zdjęcie znajdziecie oczywiście na grupie na Facebooku. No i to by było wszystko na dzisiaj. Kolejna lekcja będzie z literą ro, ro. Bardzo podobny dźwięk do polskiej litery R, ale jednak jest tam między nimi różnica. Ale o tym już powiemy sobie na następnej lekcji, inshallah. Do zobaczenia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.